Moi kochani, witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolcy, witajcie. Przepraszam was, kochani, musiałam sobie zrobić troszkę przerwę w nagrywaniu. Myślę, że tak z 20 minut zleciało. Jeszcze tam zaglądałam na odcinek u Zuzi Gametki. Ona po prostu się tak stara, bo ona nagrywa teraz te Grzeszny Londyn, a ja tak miałam bekę, w sensie nie z niej, nie, oczywiście nie, tylko z siebie, bo ja cały czas, że te cienie Londynu, ja myślę sobie, Boże, jaka ja głupia. No i wiecie, i czasem zaglądałam tam na moje odcinki, jak tam musiałam sprawdzić, czy czegoś nie napisaliście, bo ja bardzo was, wiecie, kocham i muszę sprawdzać takie rzeczy. Chciałam właśnie jeszcze zmontować odcinek, ale stwierdziłam już, że to zrobię po nagraniu tego odcinka w całości, bo chciałam, wiecie, pierwszą część zmontować, tam dodać jakieś napisy czy coś, sprawdzić, czy to dobrze wygląda. Oczywiście, że nie. <laughs> No ale wiecie, no tak gadam, gadam, gadam i gadam. Ja się w ogóle zawsze zastanawiam. I tak, kochani, jeszcze zanim przejdziemy, to jest Gniew Tytanów, sezon pierwszy, odcinek trzeci, część druga. Zanim przejdziemy do odcinka, to jeszcze taka jedna rzecz, nie wiem, czy ja wam to mówiłam, czy nie, ale nieważne. I tak to powiem, <laughs> że wiecie, bo wiecie, ja mam 1,58 m, tak wiecie, jako w realu, nie? Ja jestem taka malutka <laughs> i mam 37,5 rozmiar stopy. I ja się zastanawiam po prostu, jakbym, bo ja chcę mieć męża, co nie? Kiedyś, <laughs> takiego przystojnego jak Lucek, najlepiej jego, który będzie miał 1,85 m albo 1,90 m i jak ja go pocałuję? W sensie, że stanę na palcach, czy jak ja to zrobię? <laughs> Przepraszam was, kochani, że wam o tym mówię, ale po prostu, no ja wiem, że ja w ogóle sobie mogę z wami pogadać, a już pewnie w moim domu wszyscy mają tego dość, ale już dobra, dość tego pieprzenia o niczym, już odcinek. Gniew Tytanów, sezon pierwszy, odcinek trzeci, część druga. Tak, mam czekać pod aulą, właśnie czekam na zmienienie stroju. Odprowadzić cię? Możesz, ale nie wiem, czy tu można wybrać. Dzięki. Uuu, nice. Very nice. Przez całą drogą, <laughs> przez całą drogę, new, I don't reading, czytać, Murphy opowiadał coś o sporcie i treningach. <laughs> I trening. Ja nie wiem, co ze mną jest nie tak, przepraszam was. Na wszelkie sposoby unikające wzmianek o dzisiejszym konflikcie. Ale to dobrze, nie ma co się zaogniać. Myślę, kochani, że ja tak, wiecie, tak mi się gada, bo przed chwilą wypiłam blaka i to może dlatego. Ale pomińmy to. Trzeba przyznać, że nieźle mu się to udało. Prawie doszliśmy do auli, kiedy ktoś nas zawołał. To ja! Ktoś zawołał. Patrzcie państwo, kogo my tu mamy. Murphy i Alice. Ma taką minę, jakby normalnie zaraz ugryzę was w nogi. <laughs> Przepraszam.
Przepraszam, ale po prostu nie wiem, ja wolę się... Wiecie, kochani, lepiej się śmiać niż płakać, więc no. Wiecie, kochani, chyba czemu ja tak reaguję? Dlatego, że mnie w szkole nauczyciele nie lubią, to chyba dlatego. Znaczy, nie przepadają, ale ja myślę, że to dlatego, że ja kurwa nic nie robię. Nic. Ja tego, w sensie, nie mam aż takich złych ocen, bo może coś tam, wiecie, inteligencja zadziałała, taka osobista, nie żeby coś, ale ja jakby nie chce mi się, jakby wywalone mam. Wiem, że to chamskie w stosunku do wszystkich osób, które się uczą, ale jakby mam ciekawsze rzeczy do roboty. O kurczę, naprawdę, ale trzeba przyznać, że babka ładna jest, tak w sumie. No. Było widzieć, że Miss Black nie jest zachwycona. No widać było. Dzień dobry. A teraz już miła. Nice. Good morning. Miss Black pojawiła się jak grom z jasnego nieba. Tyle, że Nowy Jork już dawno otuliły chmury. Okej. Wyraz jej twarzy nie wyróżnił niczego dobrego, nie wróżył, przepraszam, niczego dobrego. Jednakże zdziwiły mnie jej słowa. Alice, szukałam cię, chciałabym porozmawiać o twoich ocenach i z mojego przedmiotu. No cóż, nie są prawdopodobnie zachwycające. Naturalnie. Ma pani na myśli coś konkretnego? Rektor zwrócił uwagę, że ze wszystkich przedmiotów prócz mojego masz najwyższe stopnie. Za mało czasu poświęcałam boskości, jak widzi pani, ale obiecuję, że się podszkolę. <laughs> No, a kto jest temu winien? No właśnie, ja czy pani może jednak? <laughs> A ponieważ ostatnie kolokwium napisałaś fatalnie, chciałabym ci zaproponować poprawę sytuacji. Chociaż w sumie to miłe, że proponuje mi poprawę sytuacji, ale nie wyglądała na zbytnio miłą. W ogóle, kochani, no. Do egzaminu zostało już niewiele czasu. Dam ci kilka zadań, które pomogą ci podnieść. No spoko, taka jakby poprawka, jakby... Fajnie jak się dostaje, wiecie kochani, taki lifehack, fajnie jak się dostaje do poprawy, na przykład zrób sobie zadanie w domu, a ty sobie ściągasz to z internetu, przynosisz, no i nauczyciel jest zadowolony. Nie żeby coś, ale jakby myślę, że ściąganie to nie jest aż taka wielka zbrodnia, zwłaszcza jeśli większość przedmiotów na przykład się uczysz, a jest jakiś, który ci kompletnie nie idzie i nie wiążesz z nim przyszłości, to jak ściągniesz z jednego przedmiotu, to chyba to nie jest jakaś wielka zbrodnia, Znaczy niby to oszustwo, ale jednak w sensie, jak gadałam o tym z moim tatą, nie? To on mówi, że tak nie, bo to już wiecie, jednak jest oszustwo, a ja mówię, nie, to nie jest. Znaczy, no Jezu, no tam walić, no. Czy mi się zdarzało ściągać? Tak, zdarzało mi się regularnie. <laughs> Przepraszam. Ale cenię sobie prawdę. Lub na odwrót, obniżyć średnią ocen. Alice.
Wysoko cenię twoje osiągnięcia, jak i studencki uczestnictwo w życiu uczelni i osiągnięcia sportowe. Jednakże oczekuję od ciebie większych wysiłków niż wcześniej. Inaczej nie uda ci się zaliczyć semestru. I nie wróży to niczego dobrego, bo jak ja nie zaliczę semestru, to ja nie wiem, co ja zrobię. Muszę się podciągnąć z boskości. W ogóle, kochani, chciałam wam jeszcze coś powiedzieć, ale już nie pamiętam, więc no. Miss Black, za co mnie pani tak nienawidzi? Nie, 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 bez... Znaczy... Chociaż powiem wam szczerze, ja w szkole też miałam przypał, bo ja kiedyś powiedziałam swojej nauczycielce, po co w ogóle mi to? Serio, coś takiego powiedziałam. Ja i tak tego nie zrozumiem i no, jak powiedziałam na początku pierwszej klasy technikum, więc pozdro dla pani Agaty, pozdro, siema. Nie ogląda, niech pani tego. Więc no, jakich zadań mogę oczekiwać? Czy zdołam zaliczyć pani przedmiot? Jak nie będziemy, trzeba się przyłożyć jednak troszkę, bo zwłaszcza, że tutaj ważna jest boskość, a boskości to ja bym się mogła w szkole w sumie uczyć. Boskość jest fajna, zajebista jest. Jakich zadań mogę oczekiwać? Boskość. Chciałam dostać boskość, bo ja w ogóle chcę iść w tej historii w kierunku boskości, bo boskość zajebistą być. Jeszcze nie zdecydowałam. Najprawdopodobniej to będą zajęcia dodatkowe. Na przykład? Na przykład organizacja wycieczek czy cokolwiek innego, nie wiem jeszcze. Jasne, dziękuję za tak miłą propozycję. Odwróciwszy się na obcasach, bez słowa weszła do sali. Akurat w tym momencie podszedł Teo. No właśnie, mieliśmy z Teo iść do tego na my jakoś, nie pamiętam już jak miał na imię, mieliśmy iść i ogarnąć sprawy. W samą porę. Tak specjalnie czekałem, aż przyjdzie ta harpia. <laughs> Co ona od ciebie chciała? Pomóc! Obiecuję podnieść mi ocenę, jak wykonam kilka zadań. Jakie to dziwne, dobra, idziemy. Tak, bo jeszcze się spóźnimy. No to chodźmy. Znowu zmienić fryzurę, czy jeszcze nie? Nie, jeszcze nie. Ruszyliśmy w stronę zaułka. Było nieco po trzeciej. W ogóle przestraszyłam się, że około tych koszy latają muchy, ale to jednak chyba nie muchy, tylko jakieś, nie wiem, jakieś dymy z tego jakiegoś wysypiska. Szliśmy w stronę zaułka, było nieco po trzeciej, kiedy znaleźliśmy się na miejscu. Nieco w oddali dostrzegłam chłopaka, który słuchał muzyki w słuchawkach i ledwie zauważalnie przytupywał do rytmu. Ujrzawszy nas, uśmiechnął się szeroko. O, Miles. To on! W ogóle ma takie oczy jak nasza Alice. Co jest grane? <clears throat> Patrzcie, kto przyszedł.
Teo, brachu, jak leci? Podszedł i wyciągnął do Teo rękę, ale ten tym tylko zmierzył go spojrzeniem. Ale co to za miła istotka. Zwrócił się w moją stronę i uśmiechnął się szeroko. Od jego spojrzenia poczułam się nieswojo. Tak w ogóle to ja jestem wyższa chyba od tego typa, w sensie w historii, nie? Oh my god. I cóż cię sprowadza w to zapomniane przez bogów miejsce? Potrzebujesz pracy? No. Przyszedłem odebrać dług. A ja jestem ci coś winien? O matko, naprawdę to nie wróży nic dobrego. Błagam, nie szarpcie się. Jego twarz skrzywił pełen samozadowolenia uśmiech i Teo skoczył na niego. Nie! Złapał chłopaka za ubranie na piersi i przycisnął go do... Zawsze się przerażam takimi momentami. Teo był o wiele wyższy i silniejszy od Milesa, ale tego widocznie to nie niepokoiło. W ogóle, no... I cóż ty mi zrobiłeś? Obaj wiemy, że jesteś mięczak, ale... Przeniósł spojrzenie na mnie. Ten Miles to nawet... To wygląda raczej bardziej jak licealista niż jak student. Niech będzie, pomogę ci po starej znajomości. Jednym gwałtownym ruchem strząsnął z siebie ręce Teo i znów popatrzył w moją stronę. Teo odeszedł nieco na bok, zachowując dystans. Więc czego chcecie? Faktycznie jestem od niego sporo wyższa. Mój brat Tom, wysoki, blondyn z kręconymi włosami. Oczy Milesa nieoczekiwanie zaokrągliły się. Widać było, że jest zdziwiony. A on co, zniknął? Wiesz coś na ten temat? Znaczy, podobny ma do naszej MC oczy. W sensie, ja nie wiem, czy na... Nie. Sorka, nie mogę wam nijak pomóc. Wydaje mi się, że coś kręcisz, człowieku. Droga boskości. Gwałtownie ruszył w stronę wyjścia z zaułka, ale kiedy mnie minął, załapałam go za nadgarstek i pociągnęłam z powrotem. Z zaskoczenia o mało nie upadł. Ale Teo na czas złapał go pod ramionami. Ty coś wiesz i muszę wiedzieć co. Ale agresywna jestem, muszę zmienić w ogóle kolor włosów, bo zastanawiam się, kochani, czy te oczy są jakieś niezwykłe, jakoś tak zmieniają trochę barwę pod względem. Ładne są, takie brązowo-zielone. Ty coś wiesz i muszę wiedzieć co. A kto ty w ogóle jesteś? Ja po prostu szukam swojego brata i jeśli mi teraz nie powiesz, wrócę tu z policją, bo jestem odważna i nie boję się ciebie. Jaką policją? Ty jesteś normalna? A po co ci psiarnia możesz... A co ci psiarnia może zrobić? Mam dowód, który wskazuje na twoje uczestnictwo w porwaniu mojego brata. Zdurniałaś? Nic na mnie nie masz. Blefujesz. Miles zapamiętał, że mu grozisz.
To przez boskość. Za dużo tej boskości! Chcesz sprawdzić? To bogowie... A, pewnie to od bogów skarbnęłam, bo wiecie, bogowie się nie boją i mogą grozić i w ogóle no, plus na tych śmiertelników. Nie to, żeby coś, ale w sensie tak to wyglądało w mitologii greckiej, że na przykład i do końca świata, i już zawsze, na zawsze, i zginął, albo coś robił do końca świata i na zawsze. Tak wyglądało w mitologii greckiej. Nie wiem, czy w rzymskiej też, ale tak było, jak słuchałam o mitach. Popatrzyłam na niego wyzywająco. Nie wiem, skąd wzięła się ta wiara we własne siły, ale teraz była jak znalazł. Nie mając pewności, czy moje słowa rzeczywiście były blefem, Miles zaczął paplać. Dobra, dobra, tak przyłaził taki, była z nim dziewczyna. To on jednak... Jaka dziewczyna? Taka mała w okularach. To na bank Ramona. Ramona? Jaka Ramona? Powie tak, wpadli wczoraj, opowiadali jakieś bzdury. Tom mówił, że niby ktoś go śledzi. Pomyślałem z początku, że chłopak przesadził z kofeiną. Nawet nie chciałem mu nic sprzedać, ale potem zmieniłem zdanie. Dlaczego zmieniłeś? Nie wolno zniechęcać potencjalnych klientów. Było jeszcze coś dziwnego? Nie, poza tym wszystkim jak zwykle. Pomyśl, powinno być coś jeszcze. Już powiedziałem, przyszedłem, kupiłem i wymarnowałem coś na temat i wymamrotałem coś na temat tego, jakie mamy niebezpieczne czasy i poszedł. Postukałem się palcem w czoło i zająłem się swoimi sprawami. Dziękuję. Za co? Niczego się nie dowiedzieliśmy. Przeciwnie, wiemy, że myślał, że ktoś go śledził. Wobec tego trzeba znaleźć Ramonę. Może ona nam coś powie, o ile oni razem gdzieś nie zniknęli. Zdajesz sobie sprawę, że mieszasz się do śledztwa? Wieczorem mam się spotkać z konsultantem, wtedy wszystko mu opowiem. A na razie idziemy do biblioteki, może Ramona jeszcze tam jest. Nara, cześć, mam nadzieję, że niedługo się zobaczymy. Teo fuknął z niezadowoleniem i wziąwszy rękę popchnął mnie w stronę wyjścia z zaułka. Miles krzyknął coś w ślad za nami, ale byliśmy dość daleko i nie dało się rozróżnić słów. Kampus był zaprojektowany w ogóle. Wydaje mi się, że ludzie nie spędzają tyle czasu na uczelni, w sensie, oh my god, mi się wydawało, że na studiach, zależy na którym jest się roku, to czasami się przychodzi tylko kilka razy w tygodniu na 2 godzinki. Serio, na przykład 3 razy w tygodniu, znaczy nie wiem, tak myślałam, na 2 godzinki. No chyba, że się studiuje medycynę, to wtedy macie przerąbane i tam się długo siedzi. Kampus był zaprojektowany tak, że do Przeciwległego końca kampusu można było dotrzeć w ciągu jakichś 20 minut. No to naprawdę musiał być duży. Po drodze do Theo ktoś zadzwonił, dlatego chłopak mógł odprowadzić mnie tylko do biblioteki, a sam poszedł gdzieś w swoich sprawach, czy w moich, nie wiem. Weszłam do budynku i rozejrzałam się. Praktycznie wszystkie stoły pewnie w swoich. Były zajęte przez studentów przygotowujących się do egzaminów. Ramona siedziała w samym końcu rzędów, czyli jednak jest. I coś czytała, nie zwracając na siebie uwagi. Przeszłam przez salę i usiadłam obok dziewczyny. Cześć, masz chwilkę? O, to ona. Cześć, Alice, co ty tu robisz? Inaczej sobie ciebie wyobrażałam. Myślałam, że będziesz miała czarne włosy i okulary. Mam do ciebie parę pytań. Kiedy ostatni raz widziałaś Toma? Toma? Tak, jego. Dlaczego pytasz? Jak? Może po prostu odpowiedzieć, zamiast prostej odpowiedzi otrzymałam tylko pytania o pytania. Im bardziej starała się udawać głupią, tym bardziej mnie wkurzała. Bardziej będzie trudniej, niż sądziłam. Może poczekać do wieczora i niech Marshall sam ją przesłucha. Nie, to za długo. A jeśli Tomowi coś grozi? Zrobiłam głęboki wdech i próbując się uspokoić, patrzyłam uważnie na dziewczynę. Powtórzę swoje pytanie. Jeśli wprost mi na nie nie odpowiesz, będziemy miały problem. Kiedy ostatni raz widziałaś mojego brata? Dziewczyna zawstydziła się, jej policzki spłonęły rumieńcem. Wybiła wzrok w podłogę i splotła palce. Jak widzieliśmy się przedwczoraj wieczorem, pracowaliśmy nad projektem. A potem? Nic, odprowadził mnie do domu i od razu sobie poszedł. A co? Dopiero co mnie okłamałaś? Nic więcej nie wiesz? Nic więcej nie wiesz? Kochani, teraz zastanawiam się, czy ja dobrze wybrałam. Teraz w ogóle zmieniłabym ten wybór. Oh my god, serio. Jest, kochani, guys, słuchajcie mnie. Przewinęłam odcinek do tyłu, because ja po prostu zrozumiałam, że no, że ja za krótko myślałam nad tym wyborem, co był tutaj jest i po prostu nie grałam go, tylko przewinęłam do tego momentu, gdzie skończyłam. Jest, wiecie, jakie poświęcenia dla was jest i też dla mnie, no bo po prostu, wiecie, jednak potem stwierdziłam, że w sumie bym powiedziała to pierwsze, po prostu kliknęłam to drugie, tak nie przemyślałam tego i cofnęłam się dokładnie do tego momentu, więc jest idealnie i dokładnie to klikam. Dopiero co mnie okłamałaś, a wcześniej to drugie zrobiłam, a teraz będzie to. Jest. Nie, nie kłamałam! Czyli chcesz powiedzieć, że ty i mój brat nie byliście wczoraj u Milesa? A on powiedział mi coś zupełnie innego. Ramona jeszcze bardziej się zawstydziła. A co oni tam robili razem?
Tom prosił, żebym ci nie opowiadać. Nie opowiadać o tym, co u niego kupowaliście? Byłabyś wściekła, nie chcieliśmy cię zasmucać. Wy, mnie wszystko jedno, co tu robisz? Na wypadek, gdybyś jeszcze nie słyszała, Toma porwano. Dlatego skup się i powiedz szczerze. Muszę się dowiedzieć, co się stało. No właśnie, bo to jest ważne, to jest nasz brat, to jest ważna osoba. Nie wiem, które z moich słów sprawiły, że Ramona się otworzyła, ale to, co mi opowiedziała, sprawiło, że osłupiałam. Rzeczywiście widzieliśmy się przedwczoraj. Moi rodzice mają wspólne interesy z Neusmanami i zorganizowali spotkanie w klubie nocnym. Jak to? Poprosiłam Toma, żeby poszedł ze mną. Wszystko powinno było być spokojne. Rodzice gadają o biznesie, dzieci się bawią. A potem... Co się zdarzyło? Nie za dobrze pamiętam ten wieczór. Przypomniałam sobie, że jak otworzyłam oczy, Tom bił się z jakimś chłopakiem. Podszedł Adrian. Próbował ich rozdzielić, a ostatecznie wyszło jeszcze gorzej. Bójka? Ale ja widziałam Toma, wszystko było z nim okej. <clears throat> A może jednak nie. Żadnych guzików ani siniaków. Z kim się pobił Tom? Nie pamiętam. Potem przyszli rodzice, ich partnerzy biznesowi. Wszystko się pomieszało. Jeden z partnerów był bardzo niezadowolony. Wydaje mi się, że pani Neumann zawołała do siebie Toma. A potem wszystko jak we mgle. Coś jeszcze sobie przypominasz? Nie, ale boję się. A nuż to Nesmanowie? Tom nie zachowywał się zbyt dobrze. Wiesz przecież, jaką reputację ma ta rodzina, a jeśli postanowili... No nie, no proszę cię. Wstrząsnęły mną jej słowa. Newmanami tłumaczyło wszystkie problemy w mieście. Co by się działo, wszystko zawsze zwalano na Adriana. Część druga. Nie opowiadaj bzdur. Czyli Adrian może mieć coś z tym wspólnego. Dlaczego więc nic mi o tym zdarzeniu nie opowiedział? Rozumiem, dziękuję ci. Ja już pójdę. Wstałam i szybkim krokiem ruszyłam w stronę wyjścia. Informacja, którą zdołałam, wydostała się bez związku. Nie miałam pojęcia, co z nią zrobić. Niemal dorastałam do wyjścia, kiedy Ramona mnie zawołała. Alice, poczekaj! Od sąsiadów stolików dało się słyszeć posykiwania, wzywającego do zachowania ciszy. Może to jakiś wykładowca? O co chodzi? Badania, których się zajmowaliśmy, Tom ci nie opowiedział? A powinien był? Po tym, jak pożegnaliśmy się z Milesem, powiedział mi, że coś znalazł. Nic o tym nie wiem. Wszystko dokumenty przepadły. Nie przejmuj się.
Nie przejmuj się. Dobrze, dzięki, że znalazłaś dla mnie czas. Trzeba dziękować za cokolwiek. Nie, przepraszam Was, kochani, za to wszystko, ale because jedzie karetka i słychać chyba to w tle. Nie wiem, czy słychać, czy nie, ale tak Was informuję, żeby nie ten, bo nagrywam, w ogóle siedzę sobie na tym, na biurku koło okna i to dlatego. <coughs> Przepraszam Was, nie ma za co. Mam nadzieję, że z Tomem będzie wszystko w porządku, niedługo go znajdą. Ja też. Pożegnawszy się, wróciła do swojego stołu. Cisza panująca w bibliotece zaczęła być ugniatająca. Wydawało mi się, że słyszę czyjś szept. I na tym skończymy this część, because po prostu mówiłam, że tak koło 20 minut kończę. To była część druga, sezon pierwszy, odcinek trzeci, Gniew Tytanów. I love you guys so much, bye bye, papatki i kocham Was i za chwilę nagram dla Was trzecią część tego odcinka. Pa, pa, kocham Was!